W tym zadaniu mamy do porównania liczby A, B i C, które są równe tyle, co tutaj widać. W tej postaci jeszcze ciężko je porównać, ale jak zamienimy sobie podstawy tych potęg na podobne, to już powinno pójść łatwiej. Myślę, że najłatwiejszą podstawą będzie tutaj trójka, więc możemy po kolei pozamieniać, czyli mamy tutaj dziewiątka to jest 3 do drugiej i to do setnej, co łącznie daje 3 do potęgi 2 razy 100. Tutaj to już mamy. I tu również możemy 81 przedstawić jako 3 do potęgi czwartej, czyli łącznie 3 do potęgi dwusetnej. No i już teraz bardzo łatwo możemy zauważyć, że następuje taka kolejność jak w B. Najmniejsza liczba jest A, potem w kolejności jest C i na końcu D.